Hej, witajcie w pierwszym filmie z nowej serii na moim kanale Minecraft Jaskiniowiec. Jeśli się film spodobał, możecie lajka, zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych filmów, a ja już nie przedłużam i zaczynamy. Dobra, więc na starcie bym poszukał jakiejś y, y, tej opuszczonej kopalni, żeby znaleźć drewno, bo innego sposobu na drewno nie wiem, jakie może być, no chyba że jeszcze te... Y, gdzie są te drzewka? O, tutaj są. No nie, zombie, odejdź. Odejdź, zombiaku, ja jeszcze nie mam itemów, muszę najpierw znaleźć opuszczoną kopalnię, aż mnie dwa zombiaki biją. Odejdź. Nie. No nie, no naprawdę. Jeszcze tu jest trochę niezbyt oświetlony teren, dlatego się te moby respią i ja zaraz umrę. Co tu się dzieje? Halo. Zostawcie mnie, no. Dopiero się zaczęła, już mam problemy. Tam jest drewno, dobra, jak widzę, dobra, jednak pomogły te zombiaki, jednak pomogły. Są, jest tam opuszczona kopalnia, a ja już za chwilę zginę. Dobra, zabijcie mnie. No, fajnie, już zginąłem w pierwszej minucie. Ja idę tutaj, bo tu jest kopalnia opuszczona i ja tu muszę znaleźć drewno, dobra. Kop, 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 zanim one tu przyjdą, o ile w ogóle tu przyjdą. Mam nadzieję, że tu nie przyjdą, bo muszę sobie zrobić jakieś itemy i mam pochodnie, więc fajnie, mam pierwszą pochodnię, nie robiąc nic. Dobra, muszę sobie zebrać te drewno. Nie wiem, ile go zebrać, na crafting i na jakiś kamienny, y, jaki kamienny, no drewniany kilof, żeby zrobić sobie potem kamienny i poszukać jakiegoś żelaza albo czegoś, żeby zrobić sobie jakieś lepsze itemki. Więc cyk, tutaj sobie zbieramy, mam nadzieję, że nie będzie tu już żadnych y, pająków y, cave'owych, znaczy nie cave'owych, tylko z opuszczonej kopalni. I jeszcze fajnie by było, jakby się znalazła ta skrzynka, tylko ja się boję tu chodzić, bo jeszcze się zgubię i nie wrócę do tego mojego głównego miejsca, więc dobra, cyk, ona jest chyba gdzieś tutaj, tak, ona jest tu. Dobra, to jednak tutaj na spokojnie można sobie wykopać to i widzimy się, jak już wykopię, no dużo tego drewna. Dobra, uzbierałem dwadzieścia jeden desek, więc sobie sobie tutaj pochodnie, żeby nic tu nie przyszło. Robię crafting, robię osiem patyków, myślę, że na razie wystarczy. Yy, drewniany kilof i trzeba teraz wykopać sobie to, tylko że to się strasznie długo kopie, bo to jest ten blok z poniżej zerowej kratki. Więc troszkę słabo, no ale dobra, cóż, nie, jakoś trzeba sobie poradzić z tym. Potem będzie łatwiej, no ale na początku będzie ciężko, więc cyk, trzeba wykopać nie wiem ile, coś tu, a dobra, to ryba tylko, już myślałem, że coś mnie atakuje. Zrobię sobie już kamienny kilof, żeby sobie to szybciej... To... Aksolot! Ile aksolotów? Jo! Małe i duże. Nie no, gdzie wy uciekacie? Chodźcie tu. Naprawdę uciekły? No nie wierzę, dobra, no.
Trudno, yy, kopię dalej. Ile ich tam w ogóle było? Trzy chyba były, no jakoś tak. Dobra, trzeba zebrać dużo tego, żeby sobie zrobić nowe itemy. Jakby tu się zrespił niebieski aksolot, to ja nie wiem, co by się tu stanęło, ale żeby w pierwszym odcinku znaleźć niebieskiego aksolota, mm, to by naprawdę było mocne. I teraz będzie jeszcze problem z jedzeniem. Tego nie przemyślałem, bo tu nie będzie żadnego zwierzaka, no chyba że będę jadł zgniłe mięso od zombiaka. No ale raczej tego nie będę jadł, bo chociaż tu są, przecież tu są te świecące jagody, dobra. Jakoś sobie jednak dam radę, zrób to, jeszcze łopata by się przydała, ale to nie mam patyków, więc dobra. Y, cyk, trzeba tutaj patyczki zrobić i łopata. Dobra, teraz ja to jakoś tutaj poukładam. Cyk, drewniany kilof już mogę w sumie wyrzucić. Cyk, niech on sobie tutaj leży. Tam było żelazo, czy mi się wydawało? Znowu zebrałem ten drewniany kilof. Nie, tu nie było żelaza, wydawało mi się, jak tu jest ciemno, ja tu nie idę. Tu jeszcze mi jakiś potwór zaraz wyskoczy i będzie przypał. Dobra, biorę ten crafting. Biorę ten crafting i wychodzimy. Myślałem, że tu jest znowu żelazo, a to tylko tory i inne jakieś rzeczy, dobra. Nie wiem, gdzie pójść na początku, bo poszukałbym tego żelaza, tylko gdzie ono może być? To jest dobre pytanie też. Hmm, gdzie może być żelazo? Pewnie gdzieś tu będzie, tylko że go nie zauważę. Co tu się w ogóle podziało? Glow squidy tu są jakieś, okej. Tego nie potrzebuję na razie, glow squida żadnego. Ja szukam żelaza. Naprawdę, znalazłem złoto. Złota nie potrzebuję. Gdzie ja wpadłem? A dobra, do jakiegoś yy, tej opuszczonej kopalni. Przydałoby się też węgiel znaleźć. Tylko że na minus zerowej krat-, na minusowej kratce to ciężko jest z węglem, bo on się respi wyżej. Ale no, no cóż, trzeba stąd wyjść, bo tu nic nie ma. Dobra, podko-, podsadzę się, cyk. Trzeba szukać żelaza, no fajnie jakbym je znalazł. Dobra, jest pierwsze żelazo tutaj u góry, więc trzeba się podsadzić do niego i od razu jest redstone, tylko nie wiem, po co mi ma być redstone. Ale na razie to mnie tylko interesuje to żelazo. Proszę, żeby było go dużo. I jak ja przepalę, drewnem będę musiał, tylko że tego drewna tu nie ma też nieskończonej ilości. O, same problemy tu są. Dobra, zbieraj te żelazo, niech ono sobie tam spada, ja sobie potem je pozbieram. Dobra, ile tego żelaza tu będzie? Proszę, żeby było, nie wiem, z osiem chociaż. Jakoś tak. Jest naprawdę dużo go, więc fajnie. Cyk, cyk. Już koniec? No nie, no nie gadaj, że już tyle. Tak w sumie dużo go było. No dobra, no to schodzimy. Nie można marnować tego kamienia, bo on niby jest ten, ale wolę już nie kopać drugi raz. Więc cyk i ile mam żelaza? Ile? dziesięć, dobra, fajnie. Jest dziesięć, idę szukać dalej. Jest kolejny, jest ko-, wow, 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 i też jest zombiak, odejdź zombiak.
Cyk, trzeba się zabić pierwsze potwory. Cyk, pierwszy potwór. I, no nie no, zaraz zginę, daj mi jeść. Dobra, da, dobra, dał mi zgniłe mięso, ale zgniłego mięsa to ja nie chcę. Ja bym chciał te świecące jak gody. Nie no, tam są diamenty, naprawdę. Ja już diamenty znalazłem, a ja nie mam żelaznego kilofa. Gdzie było to żelazo? Y, gdzie było to? Tu było gdzieś, tak? Dobrze pamiętam. Tak, jest tam, dobra. Trzeba tam wejść jakoś. Tylko jak? Dobra, cyk, cyk i... Nie, prawie... No, cyk, dobra, jestem już blisko, już blisko. Jestem obok. Tutaj, dobra, już się podsadzę, nie chcę mi się robić tego parkura. Cyk. Dobra, zbieramy sobie to żelazo. O, jeszcze tutaj jest. Cyk. Wow, ile teraz go tutaj jest. Wow! Dobra, tego się nie spodziewałem, że tu będzie tyle żelaza, ale fajnie, że tu jest tyle go. Bo myślałem, że tu będzie jedna ruda, a tu jednak się okazało, że tu jest dużo żelaza. Więc cyk, zbieramy je całe, już nic nie ma, więc schodzimy. Dobra, i idziemy gdzieś dalej poszukać kolejnego żelaza, żeby sobie zrobić jakąś zbrojkę, a tu są kolejne diamenty. Co to jest? Ile tu jest tych diamentów? Dobra. Wow, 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 creeper, odejdź. Nie wybuchaj. W sumie nie wiem. Nie, no nie wybuchaj, po prostu, żeby było... Nie. Dostanę gunpowder. Dobra, mam y, proch, więc fajnie. Tu jest jakieś nasionko, nie wiadomo co tu robi. W sumie, u, tu jest kolejne żelazo, można tu zrobić farmę. Ale najpierw muszę znaleźć mm, wodę. A w sumie to woda była na początku. Co ja gadam? Ziemię. Właśnie, ziemię. Chodziło mi o ziemię. Ziemi tu raczej nie znajdę, więc będzie słabo, bo raczej farmy sobie nie zrobię. Tam jest kolejne żelazo u góry, trzeba tam jakoś wejść. Dobra, trochę żelaza pokopałem, mam go teraz pięćdziesiąt jeden i poszedłbym w sumie trochę po jedzenie do góry, więc wchodzę. O, było nawet zrobione, cyk. Tylko jakby te jedzenie ściągnąć, te borówki. E, dobra, czy tam jagody, to to w sumie samo. Cyk, y, c, dobra, jak to się zbiera? Y, nie wiem, muszę wstać? Tak, dobra. Cyk, cyk, cyk. Przydałoby się tego dużo zebrać, bo to chyba daje po pół. A pół to ja się nie najem. Dobra, więc trzeba tam się jakoś przedostać, więc cyk, nie tu, no dobra, niech będzie tu. Cyk, cyk, cyk i cyk. I czy jestem jakoś? Dobra, jakoś się udało. Cyk, cyk, cyk. Trochę tych jagódek trzeba pozbierać, żeby mi na trochę starczyło. Potem się jakoś może lepsze jedzenie ogarnie. Dobra, jeszcze trzeba piec craftować, żeby te całe żelazo przepalić tym drewnem z jaskini, a z tym może być większy problem. Dobra, kop to. Kop to, dobra, jest fajnie.
Tu mamy to drewno. Ja nawet nie wiem, czy jestem, jestem w tym samym miejscu na pewno. Nie wiem, ale tu jest fajnie, więc ja tu zostanę. Tak, jestem chyba w tym samym miejscu. E, dobra. Na pewno. Nie wiem, no, e, robię... A, nie mogę zrobić pieca, bo nie mam e, kamienia, więc trzeba wykopać sobie kamień i jeszcze przy okazji zjeść te borówki, które tu pozbierałem, gdzieś leżą. Wszędzie porozwalane. Dobra, jedna borówka jest, czy tam jagoda, cały czas mi się to myli. Dobra, gdzie są te... Wi- jest więcej jagód? Osiem mam. O, jest dziesięć. Dobra, zjedz to na razie. Będę na, najwyżej głodował. Tu daję po... A, po jeden, dobra, do, dobra. Myślałem, że daję im po mniej, ale daję po jeden, więc może jednak nie zginę jakoś szybko. Dobra, idę robić ten piec. Miałem zrobić pieca, zacząłem jeść. Więc cyk, kop tutaj ten kamień, kamień. Dobra. Słyszę jakiegoś pająka, ale chyba tu nie idzie. Więc ile mam już tego kamienia? Pięć, okej. Sześć, siedem i osiem. Stawiaj crafting. W sumie to może być moja taka tymczasowa baza. Cyk, robię piec, stawiaj go tu, daj to drewno i niech to się przepala. I czy tym da się przepalać? To jest bardzo ważne pytanie, czy tym da się przepalać? Albo mchem czy się da? Bo jeśli się da, no to w sumie to mam dużo ten, ale niech się tutaj przepali i za chwilę sprawdzimy, czy da się przepalać mchem. Dobra i uwaga, czy da się przepalać tym? Da się, dobra, tylko to strasznie szybko schodzi. No ale trudno, zawsze lepsze to niż nic. Daj też to i czy teraz zabierzmy trochę mchu i czy da się przepalać mchem? Nigdy tego w sumie nie sprawdzałem, bo nie miałem po co. Uwaga, dajmy ten... Nie da się? Nie, no naprawdę, nie da się. Dobra, za, dlatego się ubezpieczyłem i zebrałem trochę tego drewna, tam leżało, więc fajnie. Po, odstaw to, mam strasznie dużo nasionek, tylko fajnie jakbym znalazł ziemię, to bym sobie zrobił farmę. Tylko żeby znaleźć tu ziemię, to trzeba mieć naprawdę chyba farta totalnego. Niech to się żelazo przepali, zrobię sobie jakąś zbroję i widzimy się, jak to się przepali. Dobra, żelazo się prawie całe przepaliło, ale teraz to mam większy problem, czyli creeper i dwa zombiaki. Odejdź. On ma czapkę, on może mi dać tą czapkę, to niech w sumie ten creeper buchnie, zabiję, dobra. I czy coś dropło? Na pewno dropło dużo kleju, bo wysadził tu połowę. Ale czy ta czapka dropła? Nie dropła. I jeszcze przy okazji, jak przepalało się to, to dostałem kość od szkieleta i to jest ważne pytanie, czy to może urosnąć? Uwaga, to może urosnąć, tylko nie, nie urosło akurat. Mam jedno, nie, mam dwa serduszka i ja mam, nie mam jedzenia totalnie. Więc ja biorę to żelazo, robię zbroję od razu, bo ja tu zaraz umrę. Yy, klata, spodnie, buty. Dobra, ubrałem się od razu, dobra, jestem ubrany. Jeszcze rób tarczę. A, nie mam drewna, no to se zrobiłem tarczę, szybko po drewno i po jedzenie trzeba se ogarnąć. Dobra, cyk, cyk.
Nie wiem, sk- tu jest slime wielki, chyba cię powaliło. Ile? Ja nie wierzę. Dobra, zbieraj szybko drewno, szybko, szybko. I resztę sobie ogarniemy, jakieś jedzenie i inne rzeczy w następnym odcinku, bo ten już długo trwa. Dobra, zbieraj to, tu jest pochodnia, więc stawiaj ją tu, bo tu mi się zaraz potwory zrespią. Dobra, niech ona tu stoi, cyk, wychodzimy, ładna rybka, fajnie. Gdzie jest moja baza? Tu jest, dobra. Cyk, rób ta, ra, tarczę, rób, rób tarczę, rób tarczę. Yy, jak się robiło tarczę? Gdzie jest tarcza? Halo? No osiem chyba było potrzeba, czy ile? Tak, o. I tu żelazo. No, dobra, mam tarczę, pamiętam jak się robiło. Więc to na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to możesz lajka, zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych filmów z nowej serii.